Cześć! Chcesz się nauczyć grać na perkusji? Mogę Cię tego nauczyć. Nazywam się Oskar Podolski, od piętnastu lat uczę gry na tym wspaniałym instrumencie. W ogóle na bębnach gram ze dwadzieścia lat, a na co dzień jestem perkusistą w zespole Agnieszki Chylińskiej. Więc jeżeli chcesz skutecznych, praktycznych porad, kogoś, kto przeprowadzi Cię krok po kroku, od podstaw do momentu, w którym będziesz w stanie grać do swojej ulubionej piosenki, to zapisz się na dwa dni darmowych webinarów. trzynastego i czternastego stycznia o godzinie dziewiętnastej trzydzieści. Dostaniesz masę darmowej wiedzy. Więc nawet jeżeli jesteś na poziomie takim, że posiadasz tylko i wyłącznie pałeczki perkusyjne i nic więcej, czy może na przykład jesteś osobą, która kiedyś grała i teraz zdecydowała, że wraca do grania, ale nie chcesz tracić czasu na przerabianie ćwiczeń, które nie są dopasowane do Twojego poziomu gry, to ten webinar jest jak najbardziej dla Ciebie. Nauczę Cię, jak zagrać swój pierwszy rytm, nauczę Cię, jak zagrać swoje pierwsze przejście, jak opanować dobrą technikę grania stopą, bo przecież to jest mega ważne, prawda? Na końcu każdego webinaru jest sesja Q and A. Skomentuj ten post hasłem EDUKACJA, a odpowiem na Twój komentarz linkiem. Poprzez kliknięcie w niego zapiszesz się na te dwa dni darmowych webinarów. Nie trać czasu, do roboty. Do zobaczenia.